Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym chciałbym wam powiedzieć, pokazać nową rybkę, która teraz jest w nowym akwarium z... Znaczy nie nowym akwarium, tylko jest z akwarium z welonką. Zapraszam. Jakbyście pytali się o nazwę tej rybki, dokładnie nie wiem, jaka ona jest nazwy, ale wiem, że akwaryści ją nazywają kosiarką, dlatego że to jest najlepsza ryba do zwalczania glonów. Ja tych glonów trochę mam w tym akwarium. Jak widzicie, najbardziej na ścianie jest najwięcej ich. Dlatego kupiłem taką rybkę. Chciałem kupić glonojada, ale on tylko jakieś tam inne gatunki glonów może zjeść. A ta rybka może zjeść wszystkie. Czy to jest samiec, czy samica, tego wam nie powiem, nie rozróżnię, ale wiem, że to jest jeszcze mała rybka. Może to kupię jeszcze dwie, nie wiem, zobaczę. Jak chodzi o rozmnażanie, jest to bardzo łatwe, bo ona rozmnaża się tak znienacka, naprawdę. Nie wiem, dlaczego te rybki tak mają. A najczęściej się rozmnażają w akwarium, w którym jest bardzo dużo po prostu roślin. Dlaczego? Dokładnie nie wiem, ale mogę wam podać jedną teorię. Dlatego, że z dużo roślin się robi dużo glonów i dlatego mama i dzieci jej mogą dużo jeść glonów. Bo przez rośliny powstają. Dobrze, to by było na tyle. Jak coś się zmieni u mojej rybki, to oczywiście Wam pokażę. Jeszcze jedno. Dlaczego nie słychać, dlaczego nie jest puszczony filtr? Dlatego, że na razie mam tu lampkę, a nie mam drugiego kontaktu dla właśnie pompki. Dobrze. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. I już się będę z Wami żegnał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!